Z dalszymi obciążeniami, e, spłacaniem kredytów inwestycyjnych, które częściowo zostały spłacone kiedyś, ale następne rolowane wręcz, i podjęciem kolejnych inwestycji, które jakby nie, nie bilansowały się w działalności, w działalności Centrum Krwiodawstwa. Te inwestycje głównie do, dotyczyły oddziału w Rybniku. Ale największe problemy, które ma Raciborskie Krwiodawstwo, które doprowadziło do sytuacji praktycznie zagrożenia utratą płynności, to są problemy bieżące, wynikające z dramatycznie złego zarządzania tą placówką. Do mnie, mówię o tym w tej chwili, bo sytuacja jest podobna, bo tak jak dziesięć lat temu wspólnie z ówczesnymi, e, ówczesnym prezydentem miasta, dzisiaj przewodniczącym, e, podejmowaliśmy wysiłek, by przy skonstruowaniu programu naprawczego wspólnie uratować status centrum i ten plan naprawczy już przez jakiś czas był realizowany skutecznie. Tak w tej chwili też wspólnie z władzami samorządowymi, panem prezydentem Wojciechowiczem działamy w tym kierunku. Staramy się też pozyskać do współpracy w tym zakresie, między innymi dwa dni temu o tym rozmawialiśmy, pana prezydenta Rybnika, prezydenta Kutrzeby. Ale mówię o tym dlatego, że też, że w, z początkiem, z początkiem roku zwróciły się do mnie, ubiegłego roku, zwrócili się do mnie, tak jak i wtedy dziesięć lat temu, pracownicy centrum z prośbą o ratunek i ze skargą, z prośbą o interwencję. Z jednej strony z powodu zgłaszanych przez nich obaw związanych ze złym zarządzaniem, ale przede wszystkim z relacjami takimi zarządczymi i personalnymi, z mobbingiem ze strony obecnej dyrekcji, z nepotyzmem połączony z niekompetencją zatrudnianych nowych osób, a jednocześnie z informacją, że wiele zastrzeżeń budzą decyzje finansowe, które nie były też znane pracownikom bezpośrednio, ale skutkiem których w odmowie jakby uczestniczenia w tym, w tym takim niekompetentnym działaniu zrezygnowała z pracy główna księgowa z końcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Także na prośbę i interwencję ze strony pracowników zwróciłam się o zbadanie, zbadanie tych zarzutów, bo przecież w innym trybie nie jest to możliwe, przez organ nadzoru, czyli przez Ministerstwo Zdrowia. Ministerstwo Zdrowia podjęło kompleksową Kontrolę tej działalności, która potwierdziła zarzuty zgłaszane przez pracowników, ale także obnażyła dramat finansowy placówki i złego, złego nią zarządzanie z jednoczesnym manipulowaniem danymi finansowymi. Głównym zarzutem było też to, że nie, nie były podawane ministerstwu, resortowi prawdziwe dane finansowe sytuacji finansowej. A dlatego, żeby uniknąć nieprzyznania sobie na przykład nagrody rocznej. Taką ciekawostką jest też o jakości zarządzania placówką mogą, mogą świadczyć liczne, liczne działania, takie tak zwane promocyjne, promocyjne, ale o charakterze też, też stricte politycznym, w które była pani dyrektor i sprzęt za, w Centrum Krwiodawstwa zaangażowany, ale takim kwiatkiem jest to, że wypowiedzenie pani dyrektor ówczesnej, przedstawiciel Ministerstwa Zdrowia, a była ona w tym czasie w pracy, musiał jej wręczyć manikirzystki, bo tym się w czasie pracy zajmowała. To jest taka, to jest taka ilustracja. Ale w dalszym, w dalszej kolei został powołany pełniący obowiązki, pełniący obowiązki dyrektora z myśleniem o tym, jak zaradzić tej sytuacji, bo wszyscy wiemy, jak potrzebna jest to Centrum Krwiodawstwa, jakie zaangażowanie honorowe krwiodawców jest z naszego terenu i to, że jakby nawet etosowo jest włączone, włączone to centrum w wizerunek naszego, naszego regionu i taką dużą solidarność powoduje. A z drugiej strony, biorąc pod uwagę sytuację też międzynarodową, to kwestia krwi, donacji i, i dysponowanie produktami krwiopochodnymi jest sprawą niemalże strategiczną. W tej sprawie, w tę sprawę zaangażowało się też Ministerstwo Zdrowia, proponując różne rozwiązania, między innymi takie, które ostateczne, jeśli nie dałoby się inaczej tej kwestii uregulować, jak rozważenie nie tyle połączenia z katowickim centrum, bo są dwa centra w województwie, ile jakby formalnego przeniesienia tych zobowiązań na właśnie Centrum Katowickie, które jest w lepszej kondycji finansowej. To była jedna z rozważanych, z rozważanych ścieżek, ale ku dużej niechęci ze strony katowickiego krwiodawstwa, bo to, to polegało na tym, że, że Katowice przejęłyby długi I bieżące zobowiązania, zobowiązania centrum. Jaka jest, jaka jest ich wielkość? Otrzymaliśmy razem z panem prezydentem informację bezpośrednio, bezpośrednio z, z ministerstwa już po tym właśnie audycie. Jeśli zobowiązania wymagalne, wymagalne sięgają prawie pięciu milionów złotych i w każdej chwili może wkroczyć komornik, to są niezapłacone e, wydatki, a, e, a nigdy takiej sytuacji nie było. Po raz pierwszy jest też, jeszcze w tej chwili nie ma, nie ma zamkniętego finansowo roku, ale już z tych danych finansowych, które są, wiemy, że po raz pierwszy w historii, po raz pierwszy w historii Raciborskiego Centrum przewidywana, planowana, przewidywana jest nieunikniona strata w wysokości niemal dwóch milionów złotych. Sytuacja wydawałoby się bez wyjścia, ale te wysiłki, te wysiłki w tym kierunku, żeby z tego wyjść, są prowadzone i zaraz powiem, na czym one w najlepszej mierze polegają. Byliśmy na zaproszenie, na uzgodnioną rozmowę z panem prezydentem Wojciechowiczem, u pana, ja rozmawiałam wcześniej z panią minister Leszczyną, a nasze spotkanie wspólne odbyło się u, u wiceministra odpowiedzialnego za, za tę, tę kwestię, u pana ministra Jerzego Szafranowicza, który jakby temat zna bliżej, jest, jest ze Śląska, więc też, też spogląda jakby bliżej tych, tych naszych problemów i interesów na, na ten temat. Przedstawiliśmy sytuację i, i starania, co można w tym zakresie zrobić. Po przeanalizowaniu sytuacji, bo zwróciliśmy się o też zbadanie kwestii możliwości prawnych udzielenia, udzielenia Centrum Raciborskiemu ze strony organu nadzorującego bardziej dotacji bądź pożyczki nieoprocentowanej czy niskoprocentowanej na bieżące poradzenie sobie z tą sytuacją z jednej strony, a z drugiej strony redukcję tego długu, który ma, który ma który jest konsekwencją tych działań inwestycyjnych. Otrzymaliśmy po po analizach taką, taką informację i z punktu widzenia czysto prawnego, bo tu nie chodziło o, o kwestie finansowe, z punktu widzenia czysto prawnego ministerstwo mogłoby pokryć bądź stratę bilansową i to byłaby ta, te połowa z tych dwóch milionów, o ile, o ile e, centrum samo nie ma na to środków. Patrząc na, na środki będące w funduszu własnym, centrum na to środki ma, więc ta możliwość też nie istnieje. A jeśli chodzi o pokrywanie generalnie, czy to strat, czy tych zaległych, czy tych zaległych, czy to zobowiązań, czy generalnie tych zobowiązań wymagalnych bieżących, czy tych kredytowych, jest to możliwe tylko wtedy, gdyby centrum zostało postawione w stan likwidacji. Mówię o formułach prawnych, które zresztą po długich analizach zostały, zostały nam przedstawione z szukaniem jakby rozwiązań, ale z założeniem zasadniczym, że Ministerstwo Zdrowia nie przewiduje obniżenia e, zakresu działania centrum w Raciborzu, ani nie przewiduje i nie przewidywało w tym procesie naprawczym e, obniżenia e, czy ograniczenia zatrudnienia, czy restrukturyzacji, jak się to umownie czasami nazywa, restrukturyzacji zatrudnienia, więc jakby te kwestie, te kwestie takie dostaliśmy zapewnienie, te kwestie związane z, z miejscami pracy, z bezpieczeństwem pracowniczym zostały, zostały zapewnione, że one, one nie są zagrożone, tak samo jak, jak nie jest zagrożony zakres działania centrum, niezależnie od jego struktury, struktury organizacyjnej. Tym niemniej już po, po tym naszym spotkaniu, ja się spotkałam jeszcze w ubiegłym tygodniu już na roboczo z panem, z panem wiceministrem i z prośbą o przekazanie tej informacji właśnie państwu też, że w tej chwili stan, stan mamy, mamy taki. Ministerstwo prowadzi intensywne prace i takie, taką sytuację zapewnia. Nie chcieliśmy tu mówić o szczegółach, bo one są, że tak powiem, w sferze takiej też obrotu gospodarczego istotne i umów. Ministerstwo zapewni płyn, czy z jego pomocą zapewni płyn to, że centrum będzie miało płynność finansową w najbliższym czasie do momentu przygotowania, przygotowania Takiego planu naprawczego, który pozwoli na długofalowe działania, długofalowe działania centrum i bilansowania jego, czy to przychodu, przychodów w kontekście, w kontekście oczywiście kosztów. Taki plan, tu minister się zwracał właśnie do nas, do samorządów, że taki plan powinien być przygotowany we współpracy i współudziale także samorządów zainteresowanych właśnie działaniem, działaniem centrum jako miejsca, miejsc pracy i, i to takich wysoko kwalifikowanych miejsc pracy, bo to też jest kwestia potencjału, także naukowego w dużym stopniu. I jeśli taki plan zostanie przedstawiony i będzie realny do wykonania, a z takich naszych wstępnych rozmów i przymiarek wydaje się, że jest na to szansa, zostanie on przyjęty i wdrożony i to będziemy mieli sytuację taką, jak powiedziałam dziesięć lat temu, kiedy tu z tej mównicy, z tej mównicy potwierdzałam słowa, słowa pana ówczesnego, a dziś świętej pamięci ministra Mariana Zembali, że wspólnymi siłami przeprowadzimy te rozwiązania. To, że one później nie były kontynuowane, to jest jakby inna, inna kwestia, ale, ale myślę, że, że jest to możliwe i jest to w interesie nas wszystkich. Także i utrzymanie tych miejsc pracy, i utrzymanie tej działalności związanej z krwiolecznictwem ma uzasadnienie. Razem z panem prezydentem Wojciechowiczem będziemy się spotykać także, tak jak powiedziałam, z panem prezydentem, prezydentem Kuczerą. Poprosimy może, bo oddziały są też w Wodzisławiu, prezydenta Kiece do kooptacji, ale pomysły, które mamy, one się wiążą z kwestią obciążenia inwestycjami, a te dotyczą Raciborza i Rybnika i myślę, że tu i też biorą się z, z, z poziomu zatrudnienia w tych, w, w tych miastach, że tu te samorządy są najbardziej zainteresowane, ale myślę, że jeszcze raz pokażemy, że, że jako region potrafimy konstruować takie rozwiązania i tak zarządzać, tak zarządzać w, na, w naszych miastach placówkami, żeby one przyniosły chlubę i korzyści całemu społeczeństwu, łącznie z naszymi, z naszymi pracownikami. Także z mojej strony tyle, gdyby jakieś pytania były, to służę. Chciałam jeszcze jedną